Witam wszystkich. Postaram się pokazać Wam bardzo prosty sposób wykonania wzoru, który nazywany jest plaster miodu. Zrobiłam kawałek ściągacza i na tym kawałku ściągacza zaczniemy wzór. Pierwsze oczko robimy brzegowe, a następnie robimy oczko wkłuwane, zwane inaczej patentowym. Wkłuwamy je rząd niżej i przerabiamy na prawo. Następnie znowu oczko prawe i wkłute i znów oczko prawe, wkłute i tak do końca. Kończymy oczkiem wkłuwanym i brzegowym. Odwracamy robótkę. Zaczynamy od oczka brzegowego. I teraz to oczko, które w poprzednim rzędzie robiliśmy wkłuwane, wkłuwamy drugi raz, czyli nie przerabiamy tego oczka, które jest na drucie, tylko wkłuwamy niżej drut. I przerabiamy oczko na prawo. I zwykłe prawe oczko. I znów oczko wkłute. Tym razem, tak jak powiedziałam, dwa rzędy niżej. I oczko prawe. I oczko wkłute. I prawe. Wkłute. I prawe. Wkłute. Prawe. Kończymy oczkiem wkłutym i brzegowym.
I znów mamy prawą stronę. Na razie wzoru jeszcze nie widać zupełnie. Brzegowe. I teraz tak, to oczko, które w poprzednich rzędach robiłyśmy wkłuwane, robimy zwykłe prawe. A to, które było prawe, zwykłe, robimy wkłute, czyli zmieniamy je. I znów prawe i wkłute. Prawe. Tym razem kończymy oczkiem zwykłym prawym i brzegowym. I w lewo oczko brzegowe. I znów zaczynamy oczkiem tym razem prawym, bo w prawą stronę robiłyśmy oczko zwykłe prawe i teraz też robimy oczko zwykłe prawe. I tu, gdzie robiłyśmy oczko wkłuwane, znów robimy oczko wkłuwane. Znów na zmianę prawe i wkłuwane. Wzór jest naprawdę bardzo prosty, aczkolwiek trudno go wytłumaczyć, nie mając drutów w ręce. Prawe i brzegowe. Brzegowe. I teraz wracamy do tak jakby pierwszego rzędu. Więc znowu tutaj robiłyśmy oczko prawe, będziemy robić oczko wkłuwane. Tu, gdzie było wkłuwane, robimy zwykłe.
I znów, tu gdzie było w lewo tym razem, tu gdzie było oczko wkłuwane, robimy znów wkłuwane i prawe. Włóczka nie jest najlepsza do tego wzoru. <clears throat> Jest to zwykła bawełniana włóczka złożona w kilka nitek. Jest dosyć taka sztywna. Najlepsze do tego wzoru są włóczki sprężyste, takie puszyste z włosem. I mamy znowu prawą stronę. Tym razem znowu zmieniamy, czyli tu było oczko wkłuwane, robimy teraz zwykłe. Zwykłe i wkłuwane. Zwykłe i wkłuwane. Już za chwilkę wzór będzie troszkę widać. On się pięknie prezentuje na naturalnej wełnie albo na jakichś moherach ze sprężystym włosem. Tak wygląda kawałeczek wzoru. A lewa strona wygląda tak. Po lewej stronie wzór wygląda tak, jakby w lewo robione były lewe oczka, ale po obu stronach robione są prawe.